Mati będę 44 odcinku z Robloxa, to jest Hello Neighbor, alfa druga i okej. I w ogóle są domy, do których nie możemy pójść, bo to jest po prostu. Okej, tu jest Hello Neighbor. Czerwony klucz, którego możemy zebrać. Teraz tu niebieski klucz. Dobra, my teraz idziemy tyły domów. Okej, to otworzyło. Otworzyłem to. Wezmę młotek. Okej, to jest Hello Neighbor. O co chodzi? Czekajcie, może też tamtą chciałem wziąć? Chyba. Nie, okej, muszę tam to wziąć. Tylko żeby on nic nie zrobił, się nie chce. Tam jest zbagowany. O nie, ruszył się, okej, dobra. Dobra, tam się ruszył. I teraz już się otworzyłem. I okej. Teraz idziemy na dach. To jest taka dziura na dach, okej. Więc właśnie to jest taka dziura na dach. Musimy zebrać kartę. Ja teraz rozbiję to okno, żeby miał łatwiej wyjść. Tutaj w ogóle tak można sobie przejść. Bo ono właśnie do tego działa.
O, co się dzieje? A to przez pułapkę, okej. No i dobra. No i teraz tak właśnie weszłem. Okej, tutaj właśnie otworzyłem. Tu jest crowbery, czyli łom. Dobra, i to jest właśnie, weszłem sobie łomem. To otworzyłem. Teraz! Głupi Hello Neighbor. Głupi Hello, dobra, przepraszam za głupi Hello Neighbor. Dobra, nieważne, nie będę się nim przejmować. Głupi Hello Neighbor, dobra, nieważne. Teraz otwieramy sobie. Dzięki tej karcie. Teraz tak. Wziąłem łom i teraz tutaj otworzyłem. I wziąłem ten klucz. Zielony klucz wziąłem sobie właśnie teraz i otwieram sobie drzwi. I teraz jest właśnie koniec Hello Neighbor. To jest koniec Hello Neighbor. Tak wygląda to zakończenie w tym Hello Neighbor. To jest jakieś misie jakieś. Nie wiem, czemu jeden lata. Dobra, nieważne. I dobra, tak, skończyłem Hello Neighbora. Gra Alphę drugą, szukałem trzecią, ale nie ma i też szukałem czwartą Alphę, ale też nie ma tej Alphy. No, nie wiem, czemu jej nie ma. Nie wiem, jest druga, a może też nagram kiedyś oryginalnego Hello Neighbor, jeśli byście chcieli, to piszcie w komentarzach. To ja wtedy będę wiedzieć, czy byście chcieli. No, więc dobra, to by było na tyle tego odcinka i dziękuję. To jest część trzecia, koniec to jest Hello Neighbor, więc to było na tyle tego odcinka. Na razie, cześć.